Proszę Państwa, na dzisiejszych zajęciach dotkniemy istotnej specyfiki tego, co się nazywa doradztwem zawodowym. Proszę Państwa, możemy opisać stosunkowo łatwo, jak wyglądają perspektywy kształcenia po szkole podstawowej. Możemy ten system opisać. Możemy, tak jak na poprzednich w planie zajęciach, powiedzieć parę słów o planowaniu, o jego rodzajach, o jego cechach, czy o ważności planowania w osiąganiu celów w ogóle. Natomiast na dzisiejszych zajęciach spróbujemy zmierzyć się z problemem, do którego możemy udzielić jako prowadzący pewnych pomocy, podpowiedzieć pewne rozwiązania, ale z którym Państwo będą musieli sobie poradzić po prostu sami. Bo też nie pierwszy raz pewnie Państwo to słyszą, ale jeżeli mamy kłopot ze znalezieniem swojej drogi życiowej, swojego miejsca w życiu, to się może przekładać na zawód jak najbardziej wykonywany, swojej ścieżki edukacyjnej, bo to też ma z zawodem związek. Proszę Państwa, główną przyczyną jest nie to, że słabo znamy świat, że nie wiemy, jakie oferuje możliwości, bo to sprawdzić, tego się nauczyć jest stosunkowo prosto. Znacznie trudniejsze od tego jest poznanie samego siebie. Poznanie własnych zdolności, własnych talentów, skłonności, predyspozycji, także w tym wymiarze negatywnym, no bo mogę mieć zdolności w jakiejś tam dziedzinie, a mogę też w pewnej dziedzinie wykony-, wyko-, wykazywać istotny brak zdolności i to też w jakiś sposób mnie określa i to też w jakiś sposób określa, determinuje moją życiową drogę i nie powinno się tego traktować jako czegoś wstydliwego, a to z tej prostej przyczyny, że taka jest po prostu prawda o mnie, nikt nie umie wszystkiego. Dobrze by było coś umieć, to prawda, dobrze by było i mam nadzieję, że każdy ma do czegoś predyspozycję. Natomiast fakt, że każdy ma predyspozycję do czegoś innego, wydaje się raczej wzbogaceniem niż w jakiś sposób wstydem, że nie robię tego, co robią inni. Proszę Państwa, jaki zawód będzie nam odpowiadać, w jakim zawodzie to my sami, a pewnie i nasi klienci korzystający z naszej pracy będziemy się dobrze czuli, zależy przede wszystkim od tego, kim jesteśmy. Jak mówię, ktoś prowadzący doradztwo zawodowe może tu tylko pomagać w poznaniu siebie samego. Byłaby to zresztą bardziej kwestia psychologii, może psychologii pracy. Tutaj niezupełnie mamy kwalifikacje do takiego doradztwa. Spróbujmy jednak do pewnego przynajmniej stopnia zaproponować, przedstawić sposoby określania, sposoby nazywania samego siebie.
Od czego zacząć rozpoznawanie, poznawanie samego siebie? Może na przykład od wyjaśnienia problemu temperamentu. Proszę Państwa, jesteśmy różni między sobą, różnimy się dość istotnie temperamentem między innymi właśnie. Można by go określić jako dziedziczone cechy osobowości, uwarunkowane oczywiście genetycznie, no bo takie są uwarunkowania, i ujawniające się bardzo wcześnie, ujawniające, ujawniające się już w pierwszym roku życia. Nawet noworodki nie są takie same, nie tylko zewnętrzne, ale przejawiają inne zachowania. Proszę Państwa, od ponad dwóch tysięcy lat, od Arystotelesa, mówi się o czterech zasadniczych typach temperamentu, a mianowicie melancholicznym, flegmatycznym, sangwinicznym i cholerycznym. Skąd takie dziwne nazwy? Mówimy oczywiście w tym momencie po grecku. To jest związane z medyczną teorią czterech humorów, humorów, czyli płynów po grecku, a mianowicie Grecy twierdzili, że równowaga tak fizyczna, jak i psychiczna, stan zdrowia uzależniony jest od wzajemnych interakcji czterech płynów wypełniających ludzkie ciało, a mianowicie krwi, flegmy, żółci i czarnej żółci, i od nazw tych płynów pochodzą nazwy temperamentów. Na samym początku jednak trzeba zrobić bardzo ważną uwagę. Poszczególne typy temperamentu raczej nie występują w takim czystym, labora-, laboratoryjnie czystym stanie. Jesteśmy mieszanką sangwinik plus choleryk na przykład, flegmatyk plus melancholik, to są takie dosyć często spotykane połączenia. Zaraz opiszemy sobie te typy temperamentu po kolei, a jeżeli Państwo dostrzegą jakieś podobieństwa ze sobą, to prawdopodobnie zauważą też, że pasuje do nas nie tylko jeden typ, nie tylko jedne cechy. Być może znajdziemy dominujący typ, ale zwykle będzie on przemieszany jeszcze z czymś innym. Spróbujmy spojrzeć na te cztery typy na dwóch takich przykładach. Jeżeli ktoś z Państwa te przykłady już słyszał, to najmocniej przepraszam, one są po prostu wyraziste bardzo i kiedy się je opowiada komuś, kto nie słyszał o czterech humorach i czterech temperamentach, to zrozum- to pomagają one zrozumieć, o co właściwie chodzi. Proszę Państwa, nauczyciel, taka typowa sytuacja, Państwo znają z życia, ja też. Nauczyciel prowadzi zajęcia, a ktoś mu w tym czasie, jeden z uczniów, gada na tych zajęciach.
Jakie będą reakcje nauczyciela niewystępującego w przyrodzie, to znaczy nauczyciela reprezentującego czysty typ któregoś z tym temperamentów? Co powie nauczyciel, który byłby czystym melancholikiem w takiej sytuacji? Proszę Państwa, nauczyciel melancholik pomyśli sobie tak, no tak, ja tu się przygotowałem, ja tu zrobiłem prezentację, materiały i tak dalej, ja postarałem się przeprowadzić swoje zadanie najlepiej jak umiem, a ty mi tutaj przeszkadzasz, nie dość, że sam z tego nie korzystasz, a doprawdy nigdzie indziej tego nie zobaczysz w tej formie, to jeszcze przeszkadzasz innym. Po co ja się tu męczę, po co ja się tutaj wysilam, jeżeli siedzi mi tutaj ktoś, kto nie dość, że sam nie korzysta. Proszę Państwa, to będzie takie właśnie nasilena, silna reakcja, to się mówi duża siła, mała szybkość reakcji u melancholika. Jak się zachowa nauczyciel flegmatyk, ale taki czysty flegmatyk? No, reakcja będzie następująca. Na ucznia, który przeszkadza, patrzę sobie jako nauczyciel flegmatyk i myślę sobie, no tak, ja się przygotowałem, robię co mogę, a ty tutaj nie uważasz. Trudno, twoja strata, nie przyswoisz tego dzisiaj. Być może to jest dla ciebie jedna z niewielu okazji, żeby się tego nauczyć. Sam chciałeś, trudno, nie to nie. Mała szybkość, mała siła reakcji. Co zrobi nauczyciel sangwinik? Sanguis to jest krew po łacinie w ogóle, więc taki właśnie typ. Co zrobi sangwinik? Czysty sangwinik. Wrzaśnie za ucznia, gdyby to było dopuszczalne, oczywiście nie jest, chwyci za kołnierz i wyrzuci z klasy. Przy czym warto pamiętać, na następnych zajęciach za tydzień nie będzie już do całej sprawy wracał, być może o całej sprawie nie będzie już pamiętał. I co zrobi wreszcie nauczyciel choleryk? Znowu czysty choleryk, takich nie ma w przyrodzie. Otóż choleryk będzie zwracał uczniowi konsekwentnie uwagę, uspokajał. Cóż, zwracamy uwagę nieraz uczniom w naszej praktyce szkolnej. Skuteczność takiego zachowania jest ograniczona, ale choleryk nie zapomni o tym zachowaniu. Choleryk będzie o tym pamiętał i jeżeli uczeń przyjdzie pod koniec semestru czy roku prosić, że wprawdzie mu z punktów ta czwórka nie wychodzi, ale czy dałoby się? Trudno powiedzieć, co zrobi nauczyciel, ale można z pewnością powiedzieć, choleryk będzie pamiętał o tym incydencie. Na innym jeszcze przykładzie, to taki bardziej życiowy, tutaj bardziej abstrakcyjny, taki, to się nie zdarza może na szczęście, ale proszę Państwa, czterech przedstawicieli tychże właśnie czystych typów y, temperamentu. Pewien olbrzym, wiem, że nie ma olbrzymów, spokojnie, pewien olbrzym troll Wpakował do worka, wyniósł gdzieś w głąb lasu na jakąś polankę, wytrząsnął z tego worka na polanie i oddalił się gdzieś tam dróżką dalej. Co zrobią w ten sposób potraktowani przedstawiciele czystych temperamentów? Melancholik usiądzie na mchu, no i zacznie się żalić. Mój Boże, co myśmy temu olbrzymowi zrobili? Dlaczego akurat my, dlaczego akurat nas to spotkało? No przecież nic mu, w niczym mu nie przeszkadzaliśmy. Duża siła, mała szybkość reakcji. Więc flegmatyk siądzie być może koło melancholika, yy, skrzywi się, bo sytuacja nie jest najlepsza, tyle, że najłatwiej mu będzie zająć się myśleniem, co robić dalej. Flegmatyk ma małą siłę, siłę, małą szybkość reakcji i trudniej go wytrącić z równowagi. Czysty sangwinik wytrząśnięty z worka otrzepie się z piachu, pobiegnie za oddalającym się olbrzymem, będzie mu złorzeczył, wyzywał i machał pięściami. Po chwili mu przejdzie i być może dołączy do flegmatyka w poszukiwaniu dróg wyjścia, co robimy dalej. Choleryk nie będzie skakał, choleryk nie będzie krzyczał, choleryk poszuka odpowiedniego kamienia, raźnym, szybkim krokiem pójdzie za olbrzymem i z pomocą kamienia rozwali mu łeb. No tak by się zachowali przedstawiciele czystych temperamentów. Jak mówię, czystych temperamentów nie ma. Przyjrzyjmy się więc po kolei czterem temperamentom w codziennym życiu, a może trochę i w pracy. Jak w pracy zachowa się melancholik? Tabelka podzielona jest na dwie kolumny. W pierwszej zebrane są cechy, które są bardziej pozytywne, w tej drugiej trudności, jakie może napotkać w, te, w pracy melancholik, choć czasem niełatwo było rozdzielić, czy coś jest cechą sprzyjającą, czy trudnością, no bo tak można zrobić z tą pierwszą cechą. Perfekcjonista o wysokich wymaganiach. To bywa bardzo sprzyjające. No jeżeli jest to ktoś, kto kieruje, nie wiem, badaniem doświadczalnych szczepionek na koronawirusa, to lepiej by było, żeby był perfekcjonistą i miał wysokie wymagania. Od tego zależy ludzkie zdrowie, być może życie. Natomiast w codziennym życiu przyznajmy, że kontakt z szefem, który jest perfekcjonistą o wysokich wymaganiach, to może nie być zbyt łatwe i, i niekoniecznie być przyjemne. Melancholik byłby wytrwały, dokładny, doceniający wagę szczegółów, uporządkowany i zorganizowany, więcej jeszcze, potrafiłby znajdować twórcze rozwiązania. Z tego uporządkowania i zorganizowania wynika, że musi dokończyć to, co zaczął. Proszę zauważyć, że będzie tutaj problem z pracą pod dużym ciśnieniem czasu. Jeżeli coś będzie musiało być zrobione szybko i to właśnie bardziej szybko niż dokładnie, melancholik w takiej sytuacji może się zacząć gubić.
Lubi wykresy, schematy, wykazy, liczby, niekoniecznie natomiast musi umieć podejmować szybkie, a trafne decyzje. Proszę Państwa, melancholik w stosunkach z ludźmi bywa bardzo wrażliwy, w tym sensie, że łatwo go urazić. Nie zawsze jest pewien zaufania do ludzi, raczej odnosi się do nich z dystansem, a w sytuacjach stresowych, w sytuacji niepowodzenia czy nadmiernych wymagań ma skłonność do popadania w smutek czy zwątpienie. Ta skłonność do perfekcjonizmu, do doceniania szczegółów i dokończenia i porządku może kończyć się tym, że nie tylko ma problemy z podjęciem decyzji, ale zaburza hierarchię problemów, to znaczy przekłada rzeczy ważne, a pilne na późniejsze terminy, bo dziś nie jestem tego w stanie zrobić tak dobrze i tak dokładnie, na tym jak powinno być zrobione, nad tym trzeba przysiąść, nad tym się trzeba zastanowić, a doprawdy są w życiu sprawy, które być może wymagają zastanowienia, ale przede wszystkim decyzję trzeba podjąć szybko. Proszę zauważyć, że zawód niezwykle stresujący, chyba najbardziej stresujący w ogóle w palecie zawód kontrolera ruchu lotniczego, w wykonaniu melancholika to nie pasowałoby obu stronom. Porządek, zorganizowanie to nie jest to, co jest na wieży kontroli lotów. Amerykanie twierdzą, że drugim najbardziej stresującym zawodem obok kontrolera ruchu lotniczego jest nauczyciel szkoły średniej. No bez komentarza. Tutaj szkoła jest nieustannym chaosem, szkoła jest nieustannym kryzysem. Często trzeba podejmować decyzje jak najbardziej trafne, ale przede wszystkim szybkie. Dokładność jest ceniona oczywiście, ale nierzadko, nierzadko potrzeba czego innego. Tak wyglądałby melancholik w pracy. Jak w pracy funkcjonuje inny typ temperamentu, flegmatyczny? Po pierwsze jest kompetentny, solidny, spokojny i zgodny, co ułatwia współpracę z ludźmi, ma zdolności organizacyjne i potrafi unikać międzyludzkich konfliktów. Potrafi też znajdować proste wyjście z sytuacji, które innym wydają się zawikłane i skomplikowane. Proszę Państwa, to wszystko są niewątpliwie sprzyjające cechy. Flegmatyk ma niską siłę, niską szybkość reakcji. Jak to się przekłada na problemy w pracowym życiu?
Otóż na problem w szybkim podejmowaniu decyzji. Skoro ktoś chce być kompetentny, solidny, to szybkość podejmowania decyzji może być jego piętą achillesową. Skłonność do utrzymywania solidności i spokoju może się znowu przekładać na unikanie ryzyka. To nie zawsze jest możliwe. Błędów nie popełnia głównie ten, kto nie robi nic. Jeżeli, jeżeli robimy cokolwiek w swoim zawodowym życiu, to w końcu będziemy musieli podjąć decyzję, która jest ryzykowna. Oczywiście można nic nie robić i zrezygnować z jej podjęcia, wcale od tego jednak świat niekoniecznie stanie się lepszy. Natomiast flegmatyk ma właśnie skłonność do zwlekania, odkładania spraw na później, a nawet do rezygnacji z ponoszenia odpowiedzialności w takiej większej systemowej skali, to znaczy będzie rezygnował z awansu. Wprawdzie będę kimś ważniejszym w firmie, będę więcej zarabiał, co oczywiście jest fajne, ale będę musiał podejmować decyzje, trafne decyzje podejmować szybko. Moje decyzje nie będą się wszystkim podobać, będę w ten sposób popadał w konflikty z ludźmi, a wcale tego nie chcę. Flegmatyk będzie skłonny wręcz do rezygnacji z takiej perspektywy. Wolę być kimś mniej ważnym, ale za to unikać sytuacji, które są silnie stresujące i mogą doprowadzić do międzyludzkiego konfliktu, których przecież flegmatyk unika. Temperament sangwiniczny w pracy. Duża szybkość, mała siła reakcji. Po pierwsze, sangwinik sprawia dobre wrażenie, jest energiczny, oczarowuje ludzi, ma z nimi dobry kontakt, tryska energią i entuzjazmem. Wydaje się, że współpraca z nim będzie czymś fantastycznym. Jak miło mieć takiego współpracownika czy szefa, który entuzjastycznie wyraża się i o samym problemie, i o ludziach. To pobudza innych do współpracy. Wydaje się, że praca będzie wspaniała. No niestety jest też ta druga strona. Sangwinik potrafi świetnie zacząć, potrafi też świetnie zacząte, zaczętej rzeczy po prostu nie skończyć. To jest to, co Kretschmer nazwał skircotymią, to znaczy taki słomiany zapał. To wystarczy spojrzeć na taki objaw, a mianowicie zeszytu od, od polskiego u przeciętnego ósmoklasisty. Na początku pierwsze dwie strony są piękne, strona tytułowa tym bardziej, a potem, a potem jest mniej pięknie. Brakuje energii, brakuje siły, brakuje motywacji do wykończenia. To by było typowe dla sangwinika właśnie.
Proszę Państwa, sangwinik oczarowuje ludzi. To oczarowywanie sprawia sangwinikowi przyjemność. Niestety w tej sytuacji zbyt często się okazuje, że ma problem z asertywnością. Nie potrafi komuś odmówić. W tej sytuacji przyjmuje na siebie nadmiar zadań i obowiązków. Jeżeli sangwinik jest szefem, to to jest jego problem. Bycie szefem bynajmniej nie polega na tym, że decydujesz o wszystkim sam i robisz wszystko sam. Jest wręcz przeciwnie, tu chodzi o delegowanie odpowiedzialności. Sangwinik, nie chcąc zrobić nikomu przykrości, zbyt często bierze na siebie zbyt wiele. Nie pomaga mu też inna jego cecha, to znaczy, mając zdolności językowe, świetnie mówi, niestety zbyt często najpierw mówi, a potem dopiero sprawę przemyśli. Kontaktowy jest bardzo, niestety zdarza mu się powiedzieć coś, co po przemyśleniu, z czego po przemyśleniu pewnie by zrezygnował. Rozproszony na międzyludzkie kontakty może zapominać o różnych rzeczach. To samo jest z niepunktualnością. Łatwo ulega emocjom, w tym także tym dobrym emocjom, które potrafi budzić u innych. Z drugiej strony taka emocjonalność w sytuacjach, kiedy sprawę trzeba przemyśleć, może nie sprzyjać sangwinikowi w pracy. Choćby przykład, jaki Państwo znacie z życia i ze szkoły. Uczeń na lekcji zachował się źle, bardzo źle, okropnie i o tym nie mówimy. Bardzo często reakcja nauczy-, reakcją nauczyciela powinno być przemyślenie sprawy na spokojnie. Nakręcanie konfliktu od samego początku niekoniecznie posłuży obu stronom. Spokojnie, uczniom to też się zdarza. W międzyludzkich konfliktach mamy skłonność, zwłaszcza jeżeli jesteśmy sangwinikami, do działania w emocjach, zanim sprawę przemyślimy. Następnego dnia nasze zdanie o tej sprawie może być nieco inne. Niestety czasem już bywa za późno. Powiedzieliśmy coś, czego, czego nie musieliśmy mówić, podjęliśmy decyzję, której nie musielibyśmy podejmować. Czasem lepiej z, pro- z rozwiązaniem problemu nieco poczekać. To jest jeden z problemów sangwinika. Ostatni wreszcie z omawianych czterech typów choleryk. Koler to czarna żółć, cokolwiek by to miało znaczyć po grecku. Choleryk to duża siła, duża szybkość reakcji. Spójrzmy na jego cechy pozytywne. Generalnie dobry i szybki w działaniu organizator, który potrafi rozdzielić pracę. Jest to niezwykle ważne. Nie każdy pra- pracę potrafi rozdzielić. Jeżeli Państwo kiedykolwiek pracowali w jakimś zespole w mniejszej grupie, to wcale nie jest łatwo podzielić się robotą, a choleryk potrafi to zrobić. Realizuje założone cele, dodając innym energii.
I cecha tyleż pozytywna, co niezwykle ważna, trudności pobudzają kogoś takiego do działania. Proszę zobaczyć, jak różna jest to reakcja od typowej reakcji melancholika. Melancholik postawiony przed zasadniczą trudnością, która wydaje się tutaj nierozwiązywalna, nie zrobimy tego, ponieważ ma skłonność do rezygnacji, do załamania, a choleryk mówi tak, tak nie da się, a to poczekaj, a to spróbujemy tak, a może jeszcze inaczej, a może jeszcze w ten sposób, jakoś znajdziemy sposób realizacji celu. Jest to niezwykle cenne. I spójrzmy na drugą stronę, na prawą stronę. Choleryk jest przekonany o tym, że jego zdolności i racje są właściwe i ma poważne kłopoty z uznaniem krytyki czy argumentów innych ludzi. Choleryk jest chyba tym typem, który krytykę przyjmuje najtrudniej, choć i, i melancholikowi niełatwo. Choleryk nie będzie lubił przekazywać innym kontroli, co w wypadku, kiedy jesteś szefem, jak powiedzieliśmy, jest podstawową sprawą. Nie możesz robić wszystkiego. Niechętnie się podporządkowuje, niechętnie, jak powiedzieliśmy, uznaje argumenty innych i podobnie jak sangwinik wydaje spontaniczne sądy, ocenia, nie bardzo patrząc przy tym empatycznie, jak taką ocenę zniesie jego otoczenie, jak taką ocenę zniesie oceniany. Tutaj jest nieco podobny w takich reakcjach do sangwinika. Jego sądy mogą być merytorycznie prawdziwe. Być może jeżeli szef choleryk mówi to zrobiłeś to źle, to być może ma rację. Sama racja to jednak trochę za mało. Trzeba jeszcze przewidzieć, jak na ową absolutną rację zareaguje ten, komu ową rację przekazujemy. Czasem może lepiej przyjąć inny sposób, styl komunikacji, czasem może zrezygnować z powiedzenia tego natychmiast. Tutaj choleryk akurat nie bardzo sobie radzi. Ma problemy z empatią, to znaczy nie jest skłonny, nie potrafi udzielać emocjonalnego wsparcia innym ludziom. Jeżeli ktoś ma poczucie klęski, jeżeli ktoś jest smutny, jeżeli ktoś przeżył coś trudnego, choleryk bywa bezradny. Inteligencja podpowiada, że, że powinien coś zrobić, tylko że on nie bardzo wie co, co w pracy jest niewątpliwie minusem. Tak od strony funkcjonowania w miejscu wykonywania zawodowej pracy, ale to się i na rodzinę przenosi i w ogóle na kontakty międzyludzkie, wyglądaliby przedstawiciele tych czterech zasadniczych typów temperamentu. Tak jak powiedziałem, spróbuj poszukać w tym siebie. Spróbuj pomyśleć, do jakiego typu ty pasujesz najbardziej, pamiętając o tym, że czystych typów właściwie wśród ludzi nie ma. Zawsze jesteśmy jakąś mieszanką.
Na sam koniec spróbujmy wprowadzić jeszcze dwa pojęcia, które pomogą nam w określeniu tego, do jakiej pracy, do jakiego sposobu funkcjonowania się nadajemy, a mianowicie wprowadzone przez Carla Gustawa Junga pojęcia introwersji i ekstrawersji. O co tu właściwie chodzi? Ano mniej więcej o to, w jaki sposób reagujemy na kontakt z ludźmi. Czy jesteśmy jako ekstrawertycy głodni tego kontaktu właściwie w każdej chwili? Czy obcowanie, rozmowa, przebywanie z ludźmi zawsze sprawia nam przyjemność? Czy jesteśmy duszą towarzystwa? Czy nawiązujemy bardzo szybko, bardzo łatwo kontakty? Jeżeli tak, to nasz temperament jest temperamentem ekstrawertycznym. Kimś, kto się dobrze czuje wśród ludzi, także tych, których dopiero co poznałeś czy poznałaś. Kimś, kto stosunkowo łatwo nawiązuje kontakty, kimś, kto potrafi sprowokować inną stronę do nawiązania kontaktu, do kontynuowania rozmowy. Po drugiej stronie tej właśnie bariery przed przeciwieństwem ekstrawertyka jest introwertyk, dla którego kontakt z ludźmi, choć oczywiście konieczny, bo wszyscy jesteśmy stadnymi zwierzętami, nikt nas w samotności nie może funkcjonować, to introwertyk przeżywa ten kontakt nieco inaczej, ma nieco mniejszą potrzebę jego wymiaru, nie zawsze musi być w centrum zainteresowania, nie zawsze musi być w centrum uwagi. Co więcej, bycie w centrum uwagi dla introwertyka jest najłagodniej mówiąc uciążliwe. Gdyby trzeba wypowiedzieć się publicznie, na przykład przy klasie na jakiś temat, ekstrawertyk nie miałby z tym poważniejszych problemów. Dla introwertyka, nawet gdyby dokładnie wiedział, co chce powiedzieć, wiedziałby, że to, co mówi, jest słuszne i ważne, to sama wypowiedź, sam fakt wypowiadania się publicznego stanowiłby jakąś dodatkową barierę. Introwertyk lubi samotność, lubi myśleć sam ze sobą. Jeżeli w towarzystwie, to stosunkowo niewielkim. Introwertyk wolałby rozmawiać z jedną czy dwoma osobami, niż rozmawiać z kilkunastoma, przebywać na takiej dużej imprezie. I tutaj znów, proszę Państwa, bardzo rzadko zdarzają się typy skrajne. Także dlatego, że jak powiedziałem, jesteśmy zwierzętami stadnymi i w grupie funkcjonujemy. Ta grupa jest nam potrzebna. Natomiast sposób, jaki z tej potrzeby społecznej, potrzeby towarzystwa korzystamy, różni introwertyka i ekstrawertyka. Introwertyk będzie miał tą potrzebę jednak do pewnego stopnia ograniczoną. Ekstrawertyk w skrajnej postaci będzie chciał tego więcej i więcej.
Proszę Państwa, to tylko luźne klocki, to co Państwo dzisiaj usłyszeliście, z których Państwo sami powinni w jakiś sposób zbudować lustro, imago po łacinie, obraz własnej osobowości. Kim jestem, do czego mam skłonności, co mnie pociąga, co mnie odrzuca, co mnie przeraża, co budzi moją ciekawość. Proszę Państwa, rozszerzymy to jeszcze o mniej może związane z temperamentem, bardziej z rodzajem zdolności na następnych zajęciach typy zawodowe Hollanda, a wszystko ma to Państwu pomóc w orientacji, jaki zawód rozumiany jako sposób życia dla Państwa byłby najodpowiedniejszy.